Witajcie szczurki! Nie musicie dawać żadnych łapek w górę, żadnych łapek w dół, ani subskrybować. Po prostu cieszcie się na naszej stronie, bo to jest najważniejsze. A jeżeli z jakiegoś powodu chcecie wspomóc ten kanał, tą stronę, to zapraszam do zakupu muzyki. Muzykę możecie zakupić na stronie, która właśnie się w tej chwili pojawia i którą macie w opisie. I na pewno z uzbieranych pieniążków zakupimy coś nowego, coś fajnego dla szczurków. Tak jak na przykład to poidełko, bo to poidełko jest najlepsze i lepszego nie znajdziecie. Zapraszam na recenzję. I co najważniejsze na samym początku to jest to, że to poidełko nie przecieka. Możecie być pewni, że nie będzie cieknąć i to jest najważniejsze. Następna sprawa to jest taka, poidełko otwierane jest od góry. Tutaj odkręcamy, nalewamy i nic nas nie obchodzi. To jest bardzo ważna sprawa. Bardzo ważna. I taka następna jeszcze sprawa to jest taka, że jest bardzo masywne, jest bardzo dobrze tutaj zbudowane, jest rewelacyjne. Nic lepszego na tą chwilę w internecie, innych sklepach, jak będziecie szukać innych poidełek, nie znajdziecie. To poidełko jest najlepsze. Jeżeli chcecie mieć dobre poidełko lub poidełka, to kupujcie tylko to. Tylko i wyłącznie to. Żadnego innego. Cena poidełka jest różna. Jedyną wadą tego poidełka to jest cena. Bo cena waha się od czterdziestu złotych do pięćdziesięciu złotych. Może jeszcze troszkę więcej, ale warto je mieć. Bo jeśli macie kupować jakieś tanie poidełko za dziesięć, dwadzieścia, to nie kupujcie, tylko dołóżcie i kupcie to. Będziecie zadowoleni, bo te tanie poidełka będą cieknąć, będą się łamać, coś tam się stanie i będziecie musieli kupować nowe poidełko. Dlatego lepiej zainwestować i mieć dobre poidełko. Tak to wygląda. Ojej, Sarusia, ty nie śpisz po nocnym gameplayu? Już chcesz chodzić? No proszę cię bardzo. Ale ty jesteś silna.
To poidełko już jest zawieszone. Ono niemalże idealnie pasuje do klatki Frodo. Idealnie przechodzi przez te pręty. Także spokojnie. Na początku myślałem, że to nie przejdzie, ale przeszło. Szczurki od razu nauczyły się pić z tego poidełka, także nie było problemu. Tutaj z tej strony mam jeszcze dwa małe poidełka. Tu jest jedno na dole, tu jest jedno u góry. Trzeba oczywiście pamiętać o tym, żeby to poidełko zawiesić na odpowiedniej wysokości, żeby szczurek nie pił z tego poidełka zgarbiony, tylko wyprostowany. Te poidełka są bardzo pojemne. Z prawej strony to są dwa małe poidełka, ale w zupełności są bardzo duże, także jak gdzieś wyjedziecie, nalejecie, powinno wystarczyć. Nawet do połowy, jak nalejecie, to to jest bardzo dużo przy tych małych poidełkach. A z lewej strony, o tutaj śpią moje dwie następne szczurzyce. One całą noc spały i teraz śpią. A to poidełko z lewej strony to jest to większe poidełko. Także to już na taki naprawdę gdzieś tam długi wyjazd, albo jak wam się nie chce dolewać, chociaż zalecam, żeby dolewać tą wodę. Też żeby za dużo nie dolewać do tych poidełek, ja tu mam do połowy dolane, chociaż to też jest dużo, ale co jakiś czas, żeby tą wodę wymienić. I teraz jaką wodę stosujemy? Stosujemy wodę źródlaną. Ja stosuję wodę żywca, bo ona też mi jakoś najlepiej smakuje. Także żywiec. Z kranu nie dolewam wody. Lepiej, żeby była źródlana, naturalna i czysta. Jak zauważyliście, moje poidełka są zawieszone na zewnątrz, ale można je równie dobrze powiesić wewnątrz. Ja wewnątrz nie powieszałem takich poidełek, bo szczurki mogą pogryźć, chociaż są to bardzo mocne poidełka, ale dla pewności zawiesiłem je na zewnątrz. Dzięki temu też mamy więcej miejsca w klatce. Poza tym, jeżeli takie poidełko jest na zewnątrz, a zauważyliście na pewno, i już wspominaliśmy w tym filmie, że nalewane są od góry, czyli No, nasuwa się samo. Łatwiej dolewać. Ale na pewno zauważyliście też to, że nie ma Sary w klatce. Gdzie ona jest? Gdzie ona się podziała? Wyruszamy na poszukiwania. Sara, Sara? Gdzie ta Sara się podziała? O, czy wy widzicie to samo co ja? Tam coś się rusza pod kocem. Ojej, ja się boję. Kto to tam może być? Muszę zobaczyć. To mi nie daje spokoju. Jest, znalazłem cię. O, i dalej się chowa. No to teraz my z Sarą będziemy się bawić w chowanego. To będzie nasza nowa zabawa. I dalej się schowałaś, tak? No gdzie ty możesz teraz być? Gdzie ty jesteś? Z tej strony pewnie gdzieś, tak? A kuku. Cześć, Sarusia. No tak, ładnie. Ładnie się chowasz. Ale przynajmniej wiemy, gdzie jest Sara. Teraz lecimy dalej. No i tak to wygląda z zawieszonymi poidełkami. Ogólnie są trzy poidełka zawieszone. Tutaj jeszcze w zapasie mam takie jedno poidełko. O, proszę bardzo. Już je przestawiłem, bo tutaj może wyjmiemy. Pokażemy do kamerki. Tutaj trzeba je przestawić w ten sposób. Jeżeli chcecie wetknąć w pręty, to musi być ustawione to kółeczko, które jest tutaj. Musi być równolegle tutaj do tego poidełka ustawione. Wtedy możecie w tą, w tą kratkę sobie tutaj wetknąć. No, także to jest takie kupione w zapasie, żeby było w razie czego. Także tak. Tutaj na pewno zauważyliście, że oprócz zawieszonych poidełek i innych rzeczy za klatką znajduje się kominek. Jest on już nieużywany, także służy tylko i wyłącznie jako dekoracja. Przed ustawieniem klatki chciałem zdemontować ten kominek, ale Troszkę ciężko by było, bo to jest tak skomplikowana rzecz i bardzo ciężka rzecz, że na razie zostawiliśmy. Niech służy jako dekoracja. Może coś na Halloween wykombinujemy z tym kominkiem. O, tak jak na przykład tutaj sobie ustawimy teraz, proszę bardzo, o takiego diabełeczka. Szczurki bardzo lubią chodzić po tym kominku, także tam różne rzeczy sobie tam nieraz ustawiam. Także fajnie one sobie chodzą. O, domek możemy sobie ustawić, proszę bardzo. Proszę bardzo, one chodzą, bo tutaj są różne takie przejścia fajne, także fajnie sobie tutaj chodzą. O, proszę bardzo. I to takie, takie mini Halloween teraz jest, bo jest fajny diabełek kociewski. Proszę bardzo, już stoi na kominku. Tutaj jest domek, w domku nie wiadomo co jest, może jakieś strachy na lachy. No i super, a na Halloween może zobaczymy, jakieś świeczuszki damy, żeby tam, tam coś się tam tak świeciło fajnie. No zobaczymy, zobaczymy, pomysłów tu jest naprawdę bardzo, bardzo dużo. I tak na zakończenie musi być gratis, proszę bardzo. Pyk, pyk. Jeżeli były akcesoria, to i muszą być inne akcesoria dla szczurków. To są takie nożyczki do obcinania pazurków. Chociaż wziąłem tak, żeby było, ale nie będę stosować, bo szczurki same sobie tam te pazurki pielęgnują. Ale niech jest. W razie czego niech jest. Tak jak mówiłem poprzednio, żeby w razie czego coś mieć. To jest taka fajna szczoteczka do sierści, także możecie głaskać, czesać szczurki, także super, też super sprawa. I co tu jeszcze mamy? Ostatnio kupiłem nowe przekąski. Proszę bardzo, buraczki, marchewka. Jak widzicie, serduszka są, także zdrowotne witaminki. Tutaj pestki dyni, tutaj groszek, tutaj jeszcze takie coś. Także na razie muszę się wstrzymać, bo za dużo mają tych różnego rodzaju przysmaków. Na razie musimy przystopować, bo no, przejemy się naprawdę. A i teraz następny smakołyk musi być. W poprzednich filmach miałem go zaprezentować, ciągle zapominam. Tutaj mam w takiej siateczce, o, żeby się nie wysypało, bo torebeczka jest już otwarta. Wyciągniemy, pokażemy.
Mieszanka ziół dla szczura. Typowo dla szczura. Ostatnio byłem w sklepach zoologicznych. Mieli dla innych zwierząt, ogólnie gryzoni. To jest przystosowane tylko i wyłącznie dla szczura. Znalazłem to w internecie. Bardzo fajna sprawa, jeśli szczurek jest chory. Jeśli jest zdrowy szczurek, nie będzie tego jadł. Będzie słabe zainteresowanie. Natomiast gwarantuję Wam, że jeżeli szczurek będzie przeziębiony, będzie chory, to będzie jadł te ziółka. Będzie jadł dlatego, żeby wyzdrowieć. Także warto mieć. Warto mieć coś takiego. Dużo rzeczy warto mieć dla szczurków. Uważam, że nie są to wybitnie rzeczy drogie, dlatego zachęcam do tego, żeby mieć szczurki. Na początku wyprawka może być droga, natomiast później już nie. Jeżeli coś będziemy kupować, jakieś pierdółki, to będą ogólnie groszowe sprawy, także nie będzie to duży wydatek. Natomiast na początku może być to troszkę przytłaczające, chociaż nie aż tak bardzo, ale potem, jak już to wszystko będziecie mieć, to już ogólnie poleci z górki. A więc co jeszcze warto mieć? Ano na pewno taką łyżeczkę do nabierania pokarmu i dodatkową miseczkę i następną łyżeczkę, solidnie wykonaną, jeszcze zamkniętą. Ale my powoli już będziemy zamykać ten film, aby wypocząć, po to, aby nagrać coś nowego lub wykonać jakieś zdjęcie śmieszne i mieć siłę do pobawienia się ze szczurkami w chowanego.
Pa, pa, wampirki.
Gdzie jest Sarusia? Gdzie Sara jest? Gdzie jest Sara? Ui. Zobaczcie. Sarusia zasnęła.